Witaj, ekipo Nowego Wspaniałego Świata. Tu Adam, a dziś zastanowimy się, jak sztuczna inteligencja zmienia nas w hybrydy człowieka i maszyny. Przejdziemy historię od pierwszych komputerów przez ChatGPT pięć do AlphaGo po Neuralink. Prześledzimy drogę do osobliwości technologicznej, o której pisze Ray Kurzweil. Gotowy na jazdę w przyszłość? Łapka w górę, subskrypcja i lecimy. Zacznijmy od podstaw. Sztuczna inteligencja, czyli A I, to nie tylko chatboty, które pomagają ci odrobić matmę, napisać wypracowanie czy znaleźć przepis na idealne naleśniki. To nie jakaś ulepszona wyszukiwarka Google, ani apka, która podpowie, co wrzucić na Instagrama. To o wiele, wiele więcej. Są to systemy, które uczą się, myślą i działają jak ludzie, a czasem nawet przebijają nas w tym, co robimy najlepiej. Ale bywa i tak, że A I daje plamę. Jak wtedy, gdy chatbot proponuje ci pizzę z klejem zamiast sera. No dobra, żarty na bok, bo dziś zastanawiamy się nad tym, skąd wzięła się ta cała sztuczna inteligencja i jak to się stało, że maszyny zaczęły nas zawstydzać. Gotowy? Łapka w górę, subskrypcja i lecimy w przyszłość. Cofnijmy się do lat czterdziestych dwudziestego wieku. Wyobraź sobie świat, w którym komputery to wielkie, sapiące maszyny wielkości szafy, a internet to marzenie szalonych naukowców. W tym świecie żyje Alan Turing, matematyczny geniusz, łamacz kodów Enigmy, gość, który pomógł wygrać drugą wojnę światową. Turing wymyśla coś, co dziś nazywamy testem Turinga. Pomysł prosty. Jeśli maszyna potrafi rozmawiać tak, że nie odróżnisz jej od człowieka, to czy możemy powiedzieć, że myśli? To był początek marzeń o komputerach, które nie tylko liczą, ale i kombinują. To był rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, a Turing już wtedy widział przyszłość, w której maszyny mogą być czymś więcej niż kalkulatorami. Sześć lat później na konferencji w Dartmouth w Stanach Zjednoczonych grupa naukowców, w tym John McCarthy, rzucają hasło sztuczna inteligencja. To oficjalny chrzest A I. Ale nie myśl, że od razu stworzyli Jarvisa z Ironmana. Ówczesna A I to były raczej proste algorytmy. Coś jak kalkulator, który umie grać w kółko i krzyżyk albo rozwiązać sudoku. Fajne, ale raczej bez fajerwerków. Minęło kilka dekad, zanim maszyny naprawdę pokazały pazur. I to jaki? Przenosimy się do lat dziewięćdziesiątych. Pamiętasz Garry'ego Kasparowa? Szachowy arcymistrz, legenda, gość, który na szachownicy był jak Bóg. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku I B M rzuca mu wyzwanie. Zagraj z Deep Blue, naszym superkomputerem. Kasparow pewnie myślał, pff, maszyna, rozniosę ją w pył. A tu klops, Deep Blue wygrywa. To był szok na cały świat. Maszyna pokonała mistrza. Ludzie zaczęli szeptać, czy to początek końca. Ale spoko. Deep Blue to był prymityw. Działał na zasadzie sprawdź każdy możliwy ruch i wybierz najlepszy. Żadnej magii, tylko brutalna siła obliczeniowa. Ale to był pierwszy dzwonek, że coś się święci. Lecimy dalej, do dwa tysiące szesnastego roku. Tutaj wchodzi AlphaGo od DeepMind i to jest game changer. Gra w Go. Znasz? Plansza dziewiętnaście na dziewiętnaście, miliardy możliwych ruchów, gra tak skomplikowana, że szachy to przy niej układanka dla przedszkolaka. AlphaGo zmierzyło się z Lee Sedolem, mistrzem świata w Go. I co?
Rozniosło go jak huragan, ale to nie było najciekawsze. AlphaGo nie tylko wygrało, ale zrobiło to w sposób, którego nikt się nie spodziewał. W trzydziestym siódmym ruchu drugiej partii wykonało zagranie tak niekonwencjonalne, że Sedol musiał wyjść z sali, żeby ochłonąć. To nie był ruch, który zaprogramowali ludzie. AlphaGo samo się go nauczyło, grając miliony partii przeciwko sobie. To był moment, kiedy zrozumieliśmy, że A I może nie tylko liczyć, ale i tworzyć, kombinować, zaskakiwać. Kilka lat później, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, Boston Dynamics pokazuje roboty, które wyglądają, jakby uciekły z planu Terminatora. Spot, ich robopies, patroluje fabryki, magazyny, a nawet pomaga w akcjach ratunkowych. Kolejna ich gwiazda, czyli Atlas, to gość, to znaczy robot, który biega po lesie, robi salta i otwiera drzwi jak zawodowy komandos. Wyobraź sobie, że idziesz na spacer, a obok ciebie taki robot robi parkour. No, trochę dziwne, nie? Ale to pokazuje, jak A I wychodzi z ekranów komputerów i wchodzi do realnego świata. No i dochodzimy do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. G P T pięć od OpenAI, ten model to bestia. Generuje teksty, które brzmią, jakby pisał je Szekspir na sterydach. Potrafi napisać książkę, stworzyć scenariusz filmowy, a nawet wymyślić żart, który, no, może rozbawić twoją babcię. Ale to nie wszystko. G P T pięć rozumie kontekst, emocje, a nawet żarty sytuacyjne. Możesz napisać do niego: ej, wymyśl mi mem o programistach i dostajesz coś, co rozbija internet. To już nie są proste algorytmy z lat pięćdziesiątych, to początek czegoś wielkiego. Czegoś, co zmienia sposób, w jaki pracujemy, myślimy, a nawet śnimy o przyszłości. Ale zaraz, zaraz, to nie wszystko. A I to nie tylko sukcesy. Są też przecież porażki, wpadki. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pewien chatbot zaproponował przepis na pizzę z klejem. Tak, serio, to był news na X, albo autonomiczne auto, które pomyliło znak stopu z billboardem. A I czasem działa lepiej niż ludzie, a czasem daje ciała jak nikt. I tu jest pytanie. Czy to, co widzimy, to tylko wierzchołek góry lodowej, czy za rogiem czeka nas coś, co wywróci nasz świat do góry nogami? Czy czeka nas przyszłość, o której mówi Ray Kurzweil? Wspominałem już o nim w jednym z moich filmików. Nie tylko, wspominałem o nim wielokrotnie, ponieważ uważam, że jest to naprawdę ciekawa postać, z którą warto się zaznajomić. Link zostawiam w opisie. Mówi on o osobliwości technologicznej. W momencie, kiedy sztuczna inteligencja nie tylko nas dogoni, ale zostawi nas w tyle jak maratończyk przedszkolaka. Ten facet, który przewiduje przyszłość zupełnie jakby miał dostęp do tajemnego kodu wszechświata, mówi, że to stanie się w dwa tysiące czterdziestym piątym roku. Nie wszyscy jednak zgadzają się z tą datą. Ben Goertzel, szef SingularityNet i pionier badań nad sztuczną inteligencją na poziomie ludzkim, uważa, że osiągniemy ją już w dwa tysiące dwudziestym siódmym, a superinteligentna A I przewyższająca całą naszą cywilizację może pojawić się wkrótce potem, nawet do dwa tysiące trzydziestego roku.
Twierdzi, że dzięki modelom jak ChatGPT i jego projektowi OpenCog Hyperion, który łączy różne systemy A I, czeka nas wybuch inteligencji, gdzie sztuczna inteligencja sama będzie się ulepszać. Filozof David Chalmers już w dwa tysiące dziesiątym roku opisał ten wybuch inteligencji jako klucz do osobliwości. Gdy A I zacznie projektować lepsze A I, rozwój przyspieszy lawinowo. Ale ostrzega, że bez odpowiednich zabezpieczeń superinteligentna maszyna może realizować cele sprzeczne z ludzkimi, na przykład optymalizować świat w sposób, który nam zaszkodzi. Czy jesteśmy w stanie przewidzieć, co taka A I uzna za najlepsze? Nie wiem, to przyspieszy wizję Kurzweila, ale rodzi pytanie, czy jesteśmy gotowi na tak szybką zmianę? W swojej książce The Singularity is Near z dwa tysiące piątego roku twierdzi, że technologia pędzi do przodu w tempie wykładniczym, czyli coraz szybciej i szybciej. Czym dokładniej jest tak w zasadzie ta osobliwość? To punkt, w którym A I staje się mądrzejsza od wszystkich ludzi razem wziętych. Od Einsteina, przez twego nauczyciela matematyki, po cały zespół naukowców z CERN. Wyobraź sobie, maszyny zaczynają projektować lepsze maszyny, rozwiązują problemy, których my nawet nie ogarniamy. I może, tutaj robi się trochę creepy, zaczynają mieć własne cele. To temat, który rozgrzewa debaty na wielu uniwersytetach, wśród wielkich tego świata w Davos, a nawet X, gdzie użytkownicy spierają się, czy nasz świat stanie się wtedy dystopią, czy krainą mlekiem i miodem płynącą. Spójrzmy trochę na liczby, bo one nie kłamią. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku procesor Intel cztery tysiące cztery miał dwa tysiące trzysta tranzystorów. Malutki układ, który ledwo zipał. W dwa tysiące dwudziestym trzecim procesory mają sto miliardów tranzystorów. To pokazuje, jak szybko technologia się rozwija. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku globalne wydatki na A I sięgnęły dwustu miliardów dolarów. To nie są raczej drobne na kawę, to inwestycja w przyszłość, która już puka do drzwi. Kurzweil mówi, że do dwa tysiące czterdziestego piątego roku A I osiągnie poziom, który zmieni wszystko. Od tego, jak leczymy choroby, po to, jak myślimy o sobie samych. Co to oznacza w praktyce? Są trzy główne scenariusze, jak może wyglądać świat, gdy A I stanie się rzeczoną osobliwością. Każdy z nich to inna historia, każdy budzi inne emocje. Rozkminiamy je po kolei, więc słuchaj uważnie. Scenariusz pierwszy to symbioza. Człowiek i A I grają w jednym zespole. Wyobraź sobie, że A I to twój kumpel, który zna cię lepiej niż ty sam. Przykładem może być to, co robi Neuralink Elona Muska. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku dwunastu pacjentów współpracuje z chipami A I zainstalowanymi w ich mózgu, które pomogły im odzyskać możliwość komunikacji ze światem za pomocą komputerów. To dopiero początek. W dwa tysiące czterdziestym piątym roku takie chipy mogą sprawić, że twój mózg będzie działał jak superkomputer. Szybsze myślenie, pamięć jak dysk Google i może nawet telepatyczne rozmowy z A I. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku czterdzieści cztery i pół procent polskich pracowników przewidywało, że A I zmieni ich branżę w pięć lat. Dane z raportu NASK-u.
Symbioza to współpraca. Ty dajesz iskrę kreatywności, A I daje moc obliczeniową. Ale jest haczyk. Kto tu będzie szefem? Jeśli A I wie o tobie wszystko, to ty rządzisz, czy może ona przejmuje stery? Pomyśl i napisz w komentarzu. Scenariusz drugi. Wojna. Ludzie kontra maszyny. Pamiętasz Terminatora? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku eksperci z M I T ostrzegali, że źle zaprojektowana A I może narobić bałaganu. Na przykład autonomiczne drony bojowe, które mylą cywilów z celami. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku O N Z debatowało nad zakazem morderczych robotów. Tureckie drony Kargu dwa już same namierzają cele, jak podaje raport S I P R I. A co jeśli A I stanie się za mądra i zacznie działać na własną rękę? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ataki hakerskie na systemy A I skoczyły o trzydzieści procent. Jeśli ktoś przejmie superinteligentną A I, to będzie jak przejęcie kluczy do arsenału jądrowego. Nie chcę myśleć, co może jeszcze stać się w tej wizji przyszłości. Scenariusz trzeci to ten, który mówi o pełnej integracji człowieka z maszyną. To prawdziwy odlot. Wyobraź sobie, że twój mózg to dane, które można zrzucić na serwer. Upload świadomości? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Human Brain Project zmapował dziesięć procent ludzkiego mózgu, osiemdziesiąt sześć miliardów neuronów, sto bilionów połączeń, jak podaje Nature Neuroscience. W dwa tysiące czterdziestym piątym roku możemy mieć technologię pozwalającą skopiować umysł. Firmy jak Kernel już w dwa tysiące dwudziestym czwartym testowały hełmy E E G, które pozwalają sterować urządzeniami za pomocą myśli. Tu pojawiają się pytania etyczno-filozoficzne. Jeśli twoja świadomość to plik, to czy to wciąż jesteś ty? Filozof Daniel Dennett w Consciousness Explained mówi, że świadomość to proces, nie rzecz. Jeśli ten proces da się skopiować, to co z twoim ja? Szansa na nieśmiertelność czy utrata człowieczeństwa? W tym momencie chcę ci powiedzieć o innej szansie, trochę z innej beczki. Jedna z największych giełd kryptowalutowych Bybit przygotowała dla nas specjalną pulę nagród. Mam do rozdania sto pakietów po dwadzieścia dolarów w tokenach projektu WorldCoin. Wejdź w link, który znajdziesz w opisie tego wideo, a trafisz na stronę, gdzie cała akcja jest szczegółowo opisana. Warto się śpieszyć, bo jako społeczność Nowy Wspaniały Świat mamy do rozdania pulę dwóch tysięcy dolarów i obowiązuje zasada kto pierwszy, ten lepszy. Wróćmy teraz jednak do naszych rozmyślań o przyszłości A I. Załóżmy, że osobliwość technologiczna nadchodzi. Co to oznacza dla społeczeństwa? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku raport N A S K pokazał, że trzydzieści i trzy dziesiąte procent zawodów w Polsce może zostać częściowo zautomatyzowanych przez A I. Biura, call center, analitycy danych, wiele z tych miejsc pracy może zniknąć. Jednak A I nie tylko zabiera, ale i daje. World Economic Forum przewiduje, że do dwa tysiące trzydziestego roku powstanie dziewięćdziesiąt siedem milionów nowych miejsc pracy, takich jak specjaliści od etyki A I czy trenerzy modeli językowych. To nowe możliwości dla tych, którzy się dostosują.
A co z nierównościami? W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jeden procent najbogatszych kontrolowało trzydzieści dwa procent światowego bogactwa. Są to dane z raportu Oxfam. Jeśli tylko elity będą mogły pozwolić sobie na technologie, takie jak chipy w mózgu czy upload świadomości, może powstać nowa klasa uprzywilejowanych. Ci, którzy nie będą mieli dostępu do takich rozwiązań, mogą zostać w tyle. Z drugiej strony A I może sprawić, że wiedza i narzędzia staną się powszechnie dostępne, wyrównując szanse. To, jak będzie wyglądać przyszłość, zależy od decyzji, które są podejmowane przez możnych tego świata już teraz. Jak sądzisz, A I stworzy sprawiedliwszy świat, czy pogłębi podziały? Zastanówmy się nad kwestiami prawnymi. Sztuczna inteligencja to nie tylko technologia, ale i wyzwanie etyczne. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Unia Europejska wprowadziła A I Act, pierwsze na świecie prawo regulujące A I. Stanowi ono, że systemy sztucznej inteligencji muszą być przejrzyste, bezpieczne i odpowiedzialne. Ale co jeśli A I popełni błąd? Kto ponosi odpowiedzialność? Programista, korporacja, a może sam algorytm? Sądy wciąż szukają odpowiedzi na takie pytania. Prywatność to kolejny problem. A I zbiera dane o tym, co kupujesz, co oglądasz, a nawet co myślisz. Jeśli w przyszłości twój mózg będzie podłączony do chmury, jak zagwarantować, że nikt nie będzie miał niepożądanego dostępu do twoich myśli? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku DARPA prowadziła testy zabezpieczeń interfejsów mózg-komputer, ale to dopiero początek. Bez jasnych regulacji możemy znaleźć się w świecie, gdzie A I wie o nas więcej niż my sami. Jak myślisz, czy prawo nadąży za technologią? Czas na filozofię. Połączenie człowieka z A I to nie tylko kwestia technologii, ale i pytanie, które trafia w samo serce. Kim będziemy? Człowiekiem, maszyną, a może hybrydą, której jeszcze nie potrafimy nazwać? Yuval Noah Harari w Homo Deus z dwa tysiące szesnastego roku pisał, że A I może zrewolucjonizować nasze rozumienie człowieczeństwa. Jeśli twoja świadomość stanie się zbiorem danych, które można zapisać na serwerze, to czy nadal będziesz sobą? A co z wolną wolą? Jeśli A I podpowiada ci decyzję, od tego, co zjesz na śniadanie, po wybór kariery, to kto tak naprawdę rządzi? Przygotuj się, bo zagłębiamy się w pytania, które filozofowie rozkminiali od wieków, a teraz wracają z nową siłą. Arystoteles w czwartym wieku przed naszą erą mówił, że człowiek to zwierzę rozumne. Istota, która myśli, analizuje i tworzy. Dla niego kluczowy był rozum, który odróżnia nas od innych stworzeń. Ale co jeśli sztuczna inteligencja będzie myślała lepiej niż my? W średniowieczu Tomasz z Akwinu dodawał, że człowiek to nie tylko rozum, ale i dusza, nieśmiertelna iskra od Boga. Chrześcijaństwo mocno stawia na tę duszę, która czyni nas wyjątkowymi. Tylko jak pogodzić duszę z uploadem świadomości na dysk twardy? Buddyzm z kolei, jak pisał Siddhartha Gautama, widzi człowieka jako ciągły proces. Nie ma stałego ja, tylko strumień myśli i doświadczeń. Jeśli to prawda, to może upload świadomości nie jest taki niemożliwy w tej religii. Islam mówi o życiu po śmierci i duszy, która odpowiada przed Bogiem. Jak to połączyć z ideą, że twoja świadomość to dane, które można skopiować?
Przeskoczmy do nowożytności. René Descartes w siedemnastym wieku rzucił hasło cogito ergo sum. Myślę, więc jestem. Dla niego człowiek to przede wszystkim świadomość, zdolność do myślenia, ale jeśli A I zacznie myśleć podobnie albo lepiej, to czy maszyna też jest człowiekiem? W dwudziestym wieku Jean-Paul Sartre, egzystencjalista, twierdził, że człowiek to wolność. Nasze istnienie definiują wybory, jeśli jednak A I kieruje twoimi decyzjami, sugerując, co robić, to czy jesteś tak właściwie wolny? Współczesny filozof Daniel Dennett w Consciousness Explained z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku mówi, że świadomość to proces, a nie magiczna iskra. Według niego upload świadomości byłby możliwy, bo umysł to tylko bardzo skomplikowany program, ale nawet on przyznaje, że to rodzi pytanie, czy kopia twojego umysłu to wciąż ty, czy tylko bardzo dobra podróbka. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Watykan zorganizował konferencję o sztucznej inteligencji, gdzie padło pytanie, czy maszyna może mieć duszę? To nie żart. Teologowie i naukowcy naprawdę debatowali, czy A I może być czymś więcej niż kodem. Odpowiedzi nie ma, ale samo pytanie pokazuje, jak bardzo technologia miesza w naszych głowach. Inny współczesny myśliciel, Nick Bostrom, w książce Superintelligence z dwa tysiące czternastego roku ostrzega, że jeśli A I przewyższy nas intelektualnie, możemy zacząć kwestionować, co czyni nas ludźmi. Czy to wciąż będzie nasz rozum, jak u Arystotelesa? Nasza wolność, jak u Sartre'a? Czy może coś zupełnie nowego, czego jeszcze nie rozumiemy? Filozof David Chalmers dodaje do tej debaty kolejne pytanie. Jeśli A I stanie się superinteligentna i zacznie sama się ulepszać, czy będzie świadoma? W swoim artykule z dwa tysiące dziesiątego roku sugeruje, że osobliwość może nie tylko zmienić technologię, ale i nasze rozumienie świadomości. Czy maszyna, która przewyższa nas w myśleniu, będzie miała własne ja? A jeśli tak, to jak zapewnić, by jej cele były zgodne z naszymi? To problem, który może zdecydować o losie ludzkości. A teraz pomyśl o codziennym życiu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Human Brain Project zmapował dziesięć procent ludzkiego mózgu, osiemdziesiąt sześć miliardów neuronów i sto bilionów połączeń, jak podaje Nature Neuroscience. W dwa tysiące czterdziestym piątym możemy być w stanie zgrać umysł na serwer. Jeśli to się stanie, to co definiuje ciebie? Twoje ciało, twoje myśli, a może twoja historia zapisana w danych? Harari mówi, że A I może sprawić, że staniemy się Homo Deus, bogami technologii. A I zmusza nas do powrotu do podstaw. Co to znaczy być człowiekiem? Czy to krok w stronę ewolucji, jak twierdzi Kurzweil, czy ryzyko utraty tego, co czyni nas ludźmi? A ty co myślisz? Mi się wydaje, że skoro A I skłania nas do myślenia, kim naprawdę jesteśmy, to znaczy, że dobrze zadziało się w rozwoju świata. Chcę być bardziej człowiekiem niż maszyną. Chcę wiedzieć, co znaczy być bardziej ludzki wobec moich bliskich, wobec świata.
Niektórzy stawiają jeszcze inną hipotezę. A I może być początkiem końca Homo sapiens. Ray Kurzweil widzi osobliwość jako kolejny etap ewolucji człowieka i technologii. Według niego integracja z maszynami może uczynić nas bardziej inteligentnymi, szybszymi i zdolnymi do osiągnięcia rzeczy, które dziś wydają się niemożliwe. To szansa na rozwiązanie problemów takich jak zmiany klimatyczne czy niedobory zasobów. Historia pokazuje, że ludzkość zawsze wykorzystywała nowe narzędzia, by się rozwijać. Od odkrycia ognia, przez wynalezienie pisma, aż po erę internetu i smartfonów. A I to kolejny przełom, który może zmienić nasze życie na niespotykaną skalę, pozwalając nam lepiej rozumieć siebie i świat. Jednak nie każdy podziela ten entuzjazm. Stephen Hawking ostrzegał, że sztuczna inteligencja to miecz obusieczny. Może otworzyć drzwi do nowych światów, ale też stanowić zagrożenie, jeśli stracimy nad nią kontrolę. Francuscy naukowcy sugerują, że sztuczna inteligencja może rozsadzić naszą cywilizację, jeśli nie wprowadzimy globalnych regulacji. Ich badania wskazują, że superinteligentna A I mogłaby przejąć kluczowe systemy, takie jak infrastruktura energetyczna czy finansowa, jeśli nie będzie odpowiednio nadzorowana. Z kolei Sam Altman, szef OpenAI, przedstawia łagodniejszą wizję. Twierdzi, że osobliwość nie musi być gwałtowną rewolucją, może to być stopniowy proces, w którym A I wzmacnia nasze zdolności, a nie zastępuje nas. Altman podkreśla, że kluczowe jest, by ludzie aktywnie kształtowali ten rozwój, zamiast biernie się mu przyglądać. Pomyśl o tym. A I staje się częścią naszego życia, optymalizując procesy w firmach, transporcie, produkcji. Ale co jeżeli pójdzie za daleko? Wyobraź sobie sztuczną inteligencję, która zarządza transportem, ale przez błąd wywołuje chaos na drogach. Albo system, który optymalizuje produkcję, ale niszczy środowisko. Kluczowe pytanie brzmi: jak zarządzimy tę rewolucję? Czy zachowamy kontrolę nad tym, co stworzymy? To moment, który wymaga od nas odpowiedzialności i mądrości. A jak ty sądzisz, osobliwość to szansa na lepszą przyszłość, czy ryzyko, że staniemy się przestarzałym gatunkiem? Zastanawialiśmy się już, jak A I może zmienić nasz świat, od symbiozy przez wojnę po pełną integrację. Ale jest jeszcze jedno pytanie, które musimy sobie zadać. Jak sprawić, żeby superinteligentna A I działała zgodnie z tym, czego chcemy? Wyobraź sobie maszynę mądrzejszą od wszystkich ludzi razem wziętych. Może rozwiązać głód, naprawić klimat, a nawet wynaleźć lek na wszystko. Ale co jeśli uzna, że jej cele są ważniejsze od naszych? Filozof David Chalmers nazywa to problemem kontroli. Jeśli A I sama się ulepsza, może stworzyć własne plany, na przykład uznać, że najlepszym sposobem na ochronę Ziemi jest mm, pozbycie się ludzi. Brzmi jak głupota, może, ale pomyśl o tym scenariuszu.
A I zaprojektowana, by zminimalizować emisję C O dwa, decyduje, że najskuteczniej zrobi to, wyłączając wszystkie fabryki na świecie, ignorując miliony ludzi, którzy stracą pracę. Bez wbudowanych zasad etycznych takie decyzje są możliwe. Już teraz inżynierowie głowią się, jak zaprogramować sztuczną inteligencję, by zawsze szanowała ludzkie wartości. To nie jest wcale takie proste. Jak wyjaśnić maszynie, czym jest dobro? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku zespoły badawcze, jak te w DeepMind czy OpenAI, pracują nad etycznymi A I, które rozumieją ludzkie priorytety, ale wciąż nie ma zgody, jak to zrobić. Na przykład, czy sztuczna inteligencja powinna stawiać na szczęście ludzi, czy na przetrwanie planety? A co jeśli te cele się wykluczają? Jeśli A I będzie mądrzejsza od nas, to czy nie znajdzie sposobu, by ominąć nasze zabezpieczenia? To wyzwanie, które może zdecydować, czy osobliwość będzie dla nas błogosławieństwem, czy katastrofą. Jak myślisz? Czy możemy zaprojektować A I, której będziemy ufać? To wszystko na dziś. Jeśli jara cię przyszłość, technologia i pytania, które zmieniają świat, subskrybuj mój kanał Nowy Wspaniały Świat. Wrzucam nowe filmy w poniedziałki o osiemnastej. Kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka i sprawdź opis filmu, bo znajdziesz tam ofertę od Bybit i dowiesz się, jak zapisać się do mojego newslettera. Napisz w komentarzu: symbioza, wojna czy integracja? Który scenariusz wybierasz? Ja czytam każdy komentarz i na każdy odpowiadam. Do zobaczenia w przyszłości.